Witam serdecznie po raz kolejny. Tym razem mamy kolejne akty oskarżenia. Tym razem John Bolton. Kilka tygodni temu, czy też w ubiegłym miesiącu, byliśmy świadkami, jak dokonano nalotu na jego dom i zatrzymano, skonfiskowano wiele dokumentów wtedy właśnie. A w dzisiejszym dniu, szesnastego października, już wiemy, jakie zarzuty usłyszał. Tak więc John Bolton, który pełnił funkcję doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego Donalda Trumpa podczas jego pierwszej kadencji, został oskarżony o nielegalne udostępnianie i przechowywanie tajnych informacji. John Bolton ma siedemdziesiąt sześć lat i usłyszał osiemnaście zarzutów na podstawie ustawy o szpiegostwie, czyli tak zwany Espionage Act. Zgodnie z aktem oskarżenia złożonym w federalnym sądzie w stanie Maryland. Natomiast Espionage Act, czyli ta ustawa o szpiegostwie, została uchwalona w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, tuż po wejściu Stanów Zjednoczonych do pierwszej wojny światowej. Głównym celem tej os-, ustawy o szpiegostwie było karanie działań zagrażających bezpieczeństwu narodowemu, zwłaszcza szpiegostwa, ujawniania tajnych informacji wojskowych oraz działań utrudniających prowadzenie wojny. Najważniejsze punkty ustawy to ta ustawa zakazuje przekazywania lub ujawniania informacji dotyczących obrony narodowej w sposób, który mógłby zaszkodzić Stanom Zjednoczonym lub pomóc jej wrogom. Dotyczy również osób cywilnych, tak więc nie tylko wojskowi muszą się tutaj trzymać tych zasad. Czyli każdego ta zasada, ta ustawa dotyczy, kto ujawnia lub wynosi tajne dane. W czasie wojny ustawa była wykorzystywana również do tłumienia krytyki wobec rządu lub armii, na przykład do karania dziennikarzy, aktywistów czy przeciwników wojny. A kary za niestosowanie się do tej właśnie ustawy to są kary od wysokich grzywien po długoletnie więzienie, a w czasie wojny nawet może obowiązywać kara śmierci. No ale powracając do zarzutów, to według prokuratury federalnej Od około dziewiątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku do co najmniej dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku John Bolton nadużywał swojej pozycji doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego, udostępniając ponad tysiąc stron informacji dotyczących swojej codziennej pracy, w tym dane związane z obronnością narodową, sklasyfikowane nawet na poziomie top secret. I tych danych, tych informacji udostępniał te informacje dwóm nieupoważnionym osobom. Natomiast adwokat Boltona powiedział, że zarzuty te dotyczą fragmentów osobistych dzienników ambasadora Boltona prowadzonych w trakcie jego czterdziestopięcioletniej kariery, takich jak na przykład zapiski niejawne, udostępnianie wyłącznie najbliższej, udostępniane wyłącznie najbliższej rodzinie i znanych F B I już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Takie prowadzenie dziennika wobec, według adwokata Boltona, to jest takie prowadzenie dziennika, jakie robiło wielu urzędników państwowych w historii i nie jest to przestępstwem. John Bolton, wcześniej ambasador U S A przy O N Z w administracji George'a Busha, został mianowany doradcą do spraw bezpieczeństwa narodowego przez Donalda Trumpa w dwa tysiące osiemnastym roku. Trump zwolnił go rok później, a od tego czasu obaj otwarcie się krytykowali. Natomiast na wieść o oskarżeniu Trump akurat w tym momencie przebywał w gabinecie owalnym. Proszę zobaczyć, jak to wyglądało. Akurat wtedy miała miejsce taka konferencja prasowa, kiedy ogłaszał pewnego rodzaju rzeczy związane z, ze zdrowiem, z opieką zdrowotną i akurat w tym momencie ktoś zadał mu pytanie, jak reaguje na taką, na taką wiadomość. Tak więc na wieść o oskarżeniu Trump zareagował, mówiąc dziennikarzom, że nie wiedział o tym wcześniej, że po raz pierwszy wtedy to usłyszał, ale uważa, że John Bolton jest złym człowiekiem i powiedział, że szkoda, no ale tak już bywa. Tak więc obejrzyjmy może sobie ten króciutki bardzo fragment w oryginale, a ja później powrócę do dalszej części sprawy o Boltonie.
Bolton was just indicted by a grand jury in Maryland. Do you have a reaction to that?
I didn't know that. You tell me for the first time, but I think he's, you know, a bad person. Uh, I think he's a uh, bad guy. Yeah, he's a bad guy. It's too bad, but it's the way it goes.
Have you reviewed the case against him?
That's the way it goes, right? That's the way it goes. Will I what?
Have you reviewed the case against him?
No, I haven't. I haven't. But I just think he's a bad person. Okay, anybody else?
What's the time?
To była reakcja Donalda Trumpa wprost z, z, z Białego Domu. No i wracając do Johna Boltona, o akt oskarżenia koncentruje się na dwóch osobach, którym John Bolton miał przekazywać poufne informacje. Obie te osoby są z Johnem Boltonem spokrewnione. Według prokuratorów Bolton regularnie wysyłał tym dwóm osobom notatki w formie dziennika, zawierające materiały sklasyfikowane aż do poziomu ściśle tajne. Zarzuty wobec Boltona obejmują dwa główne obszary. Nielegalne przechowywanie oraz nieautoryzowane przekazywanie informacji o obronności narodowej. Oskarżenie wskazuje, że dokumenty zawierały dane wywiadowcze dotyczące obcych państw oraz operacji tajnych prowadzonych przez rząd U S A. W jednym z przykładów opisano dokument taki, jako taki, który ujawnia informacje wywiadowcze o planowanym przez wrogie państwo przyszłym wystrzeleniu pocisku, operację tajną w obcym kraju związaną z wrażliwymi działaniami międzynarodowymi oraz metody i źródła pozyskiwania danych wywiadu ludzkiego. Inny dokument, który Bolton miał zatrzymać, zawierał dane o źródłach i metodach pozyskiwania wypowiedzi przedstawicieli wrogiego państwa oraz o tajnej operacji prowadzonej przez rząd Stanów Zjednoczonych. Jako doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego John Bolton miał w swoim domu specjalne pomieszczenie. Takie pomieszczenie oczywiście nazywa się SCIF, zatwierdzone do przetwarzania tajnych danych. Jednak jak stwierdzono w akcie oskarżenia, w żadnym momencie nie miał on upoważnienia do przechowywania ani przesyłania tajnych informacji za pomocą niezabezpieczonych systemów. John Bolton miał korzystać z prywatnych, nieurzędowych kont e-mail, by wysyłać informacje ściśle tajne. No, gdzieś już to wcześniej słyszeliśmy, jeżeli chodzi o takie informacje, które powinny być oficjalne, ale były umieszczone na prywatnych serwerach i były wysyłane przez, na prywatne e-mailowe adresy. No właśnie, czy ktoś pamięta to, co zrobiła Hillary Clinton i jak później w magiczny sposób te e-maile zniknęły i w bardzo również wygodny sposób, kiedy ta afera została nagłośniona, to właśnie wtedy pojawiła się Pojawiły się plotki, pojawiła się historia Rosja, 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 żeby odwrócić uwagę od Hillary Clinton i od skandalu jej e-mailowego i żeby ta uwaga teraz została skupiona na Donaldzie Trumpie. Tak więc to jest właśnie taka taktyka. Natomiast w akcie oskarżenia napisano, że w żadnym momencie John Bolton nie był upoważniony do przesyłania informacji, które wysłał osobom oznaczonym jako osoba numer jeden i osoba numer dwa przy użyciu prywatnych urządzeń elektronicznych i kont. Ani osoba jeden, ani osoba dwa nie miały upoważnienia do poznawania ani przechowywania tych danych. Zarzuty zostały sformułowane po przeszukaniu domu Boltona w stanie Maryland, podczas którego służby odzyskały dokumenty oraz inne materiały, szukając dowodów przestępstwa. Jak oświadczył prawnik Boltona, materiały zebrane z domu ambasadora Boltona to zwykłe zapisy czterdziestoletniej kariery w służbie państwowej. Każda dokładna analiza pokaże, że nie przechowywał on niczego niewłaściwego. Natomiast dyrektor F B I Kash Patel również zrobił posta na mediach społecznościowych. Jest to post na platformie X. To jest właśnie treść tego postu. I co on tam takiego powiedział? Otóż Kash Patel powiedział, że John Bolton bezpośrednio naruszył prawo federalne. Sprawa opiera się na skrupulatnej pracy oddanych funkcjonariuszy F B I, którzy podążali za faktami bez strachu i uprzedzeń. Tak właśnie napisał Patel w oświadczeniu na platformie X. Upolitycznianie wymiaru sprawiedliwości nie będzie tolerowane, a F B I nie cofnie się przed pociągnięciem do odpowiedzialności każdego, kto zagraża bezpieczeństwu narodowemu. Tak więc mamy już drugie, drugi akt oskarżenia. Pierwszy, przypomnę, był James Comey, teraz mamy Johna Boltona. No, robi się coraz bardziej ciekawie. Oczywiście czekamy na kolejne, chociażby na Brennana. Oczywiście ja sama nie mogę się doczekać, aż zrobią porządek z Obamą, ale powoli, powoli. No i oczywiście nie zapominajmy, nie zapominajmy o kimś takim jak Adam Schiff chociażby również. Tak więc trochę się tych ludzi nazbierało. Powoli, powoli ten porządek, miejmy nadzieję, nastąpi. Serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu.